No dzień dobry. Jesień. Już mamy październik. Brzozy już prześwitują. Las zaczyna być bardziej widoczny. Noce już chłodne. Kwiaty udają się na spoczynek. Kwitną jeszcze astry bylinowe, wrzosy, hortensje i dalie. Dni coraz krótsze, coraz mniej można zrobić w naszych ogródkach, bo po prostu nie ma kiedy. Nigdy te hortensje nie były tak różowe jak w tym roku. Myślę, że to przez tą suszę, która panowała tu w Kujawsko-Pomorskim, ale ładnie wyszło. Na astrach jeszcze pełno owadów i moich, i nie tylko moich pszczółek. No mają ostatnie pożytki tak zwane, ostatnie dni, w których mogą się najeść dosyta, a może i coś odłożyć. Większość bylin, które kwitły wcześniej, już po prostu zmuciłem wykaszarką. Kto ma ładniejsze ogrody ze ściółką, z kamyczkami, no to musi to wszystko powynosić na kompost. Ja zostawiam od razu w grządkach, nie kompostuję. Kompostuje się wszystko na miejscu. Tu podlewanie. Jak widać, rurki ze zraszaczami. Pięknie zdał egzamin. Ta górka była zawsze bardzo sucha, a teraz hortensje porosły niesamowite. Inne kwiaty też były piękne, bo w końcu miały mokro. Tam też ogromne hortensje pięknie zakwitły.
No zobaczymy, kiedy przyjdzie mróz, kiedy to wszystko ususzy, oby jak najdłużej wyglądały tak jak teraz. No jestem już nad nowym stawem. Nie chciałem, żeby tak mocno trzęsło, ale tak wyglądają już brzegi nowego stawu. Tego, który kopałem zimą. Słoneczniki giganty, a teraz burty porośnięte już rozwijającymi się systematycznie astrami bylinowymi. Między nimi już nawschodziło dużo jeżówek, rudbeki, ale wszystko jest razem z chwastami przykoszone. Na długi rok zakwitną, będą miały swoją szansę. Tu mam taki cały pas dali, alejki nad jednym z brzegów, po drugiej stronie astry. No dalie, im później, im chłodniej, tym lepiej kwitną. Wyobraźcie sobie swój żywopłot na działce albo dojście do domku z takich pięknych kwiatów. I ciągnie się ta alejka i ciągnie, i jest, i jest, i jest, coraz dalej, i jeszcze tam, i jeszcze tam, a dalej już są kanny. Fajnie to wszystko wygląda. Łąka już prawie po kwitnieniu, ale jeszcze sporo kwiatków dopiero teraz zaczyna startować. Jest jeszcze dużo pąków. O ile nie będzie mrozu, to jeszcze to wszystko mi pięknie zakwitnie.
To tak samo. Jedno przekwita, drugie zakwita, trzecie jeszcze w pąkach. No dzierżany już trzeba będzie ściąć. Resztę floksów, resztę rudbeki, ale za to inne kwiaty w pełni kwitnienia. Mało mam chryzantem, widzę. Muszę je porozsadzać. Mam trzy kolory, ale takich mocno nie widać. Za mało. Za mało to piękne kwiaty. Muszę coś z tym zrobić. Tu gdzie były lilie, teraz są astry bylinowe, a dalej prawdziwki. Jeszcze jedno ujęcie i powoli będę kończył, bo czas iść pospacerować po grzybkach. Troszeczkę popadało w niedzielę. Dzisiaj mamy czwartek, jutro piątek. No już pierwsze grzybki będą się pojawiać. Fajnie zerwać takie młodziutkie do marynowania. Pyszne zimą, zimą do kotlecików albo do czegoś tłustego. O, muchomory widzę, że już są. To dobry znak. Jak są muchomory, to będą inne grzyby. A przeważnie gdzie te muchomory białe, sromotnikowe, tam rosną zawsze obok nich prawdziwki i krzyczą: pomyl się, pomyl się, przecież to tylko raz. Nie dajcie się skusić tej pomyłce, nie znacie się. Lepiej nie zbierać albo po zbiorach pokazać komuś, co się dobrze na tym zna. Bo pomylić na grzybach się można tylko raz. W Inowrocławiu mówią ino roz. No zobaczcie, jaka soczysta trawa. Jakie tam piękne jeszcze łąki. Jak to jesień też potrafi być piękna.
Ale ja tu gadu, gadu, a inni już grzyby zbierają. Także do miłego zobaczenia w lesie.